I witamy, kochani, w niedzielę, dzień zawodów w Rio Grande. Jesteśmy już od samego rana tutaj na miejscu, ponieważ Kasia dzisiaj startuje debiuty pięćdziesiąt centymetrów i sześćdziesiąt centymetrów na koniu, którego trenuje.
Bardzo poważnie.
Także <laughs> Kasia się już y, rozpręża i idziemy zobaczyć, jak jej idzie, czy Richie jest grzeczny.
Nareszcie.
I nagram wam oczywiście tutaj poczynania Kasi, jak jej pójdzie. Także wszyscy trzymamy kciuki i w ogóle czuję się, jak byłby czerwiec, początek wakacji.
O, jest taki vibe piękny.
Jest, jest godzina dziewiąta, jest tak gorąco, jest tak cudownie, po prostu jest wspaniale.
Przeanalizowałam moją wypowiedź
Koniu, którego.
potem jak Ola skończyła nagrywać i doszłam do wniosku, że mój komentarz, że poważnie, a propos startów Kasi, zabrzmiał jak ironia, więc teraz się tłumaczę, że to nie była ironia i to nie był sarkazm, tylko naprawdę szczerze trzymamy kciuki i, i, i tak, i to chciałam dodać.
Teraz się tłumaczy.
Tylko Ola, nie wytnij tego, Mati.
Boisz się, że Kasia cię wywali z Silwear po prostu.
Mati. So, sorry Kasia, nie rób tego.
Jak tam, Kasia?
Dobrze, strój jak na Grand Prix.
No jedziesz Grand Prix, kurde.
No elegancko.
Jakbyś na kawaliadzie wyjeżdżała, jesteś, kurde, ubrana.
Grand Prix Rio. No.
Bardzo ładnie.
Stylówka gotowa.
<laughs>
<laughs> Tylko konia brak jeszcze.
No ale w końcu możesz wystartować w swojej marce.
No.
Ja nadal czekam, żeby w swojej kolekcji wystartować w skokach.
Pierwszy raz? Ojej.
Ola dzisiaj.
<laughs> Jakie się nie... Richie, no co? Gdzie ty jesteś? A on ma guza na czole takiego. W sensie ma tak...
Może wczoraj se nabił.
Nie, taką czaszkę ma z takim guzem.
Czaszkę ma krzywą.
No. Kasia, ale jestem z ciebie dumna, naprawdę. Tak dawno nie startowałaś i znowu możesz wystartować. Brawo, brawo. Nieważne, Kasia, nie liczy się za pięćdziesiąt centymetrów, to nie jest wiocha, jak ktoś inny tak stwierdził.
Ty to... Wow! Ej!
Nie, nie Kasia, to nie jest wiocha, to jest coś wielkiego dla ciebie i weź się już w ogóle nie odzywaj.
Ja uważam, że to jest bardzo poważny dzień. Ej, bo ja nadal nie mam głosu do końca, więc nawet nie mogę się wytłumaczyć. Kasia, ja też jestem dumna i bardzo jestem pewna, tylko nie nagrywam, nie wyłączaj teraz nagrywania.
<laughs> Kasia będzie miała bekę oglądając to. <laughs> Pięknie wyglądasz.
Wiecie.
To najważniejsze.
Pojadę z pulsa. Boję się tej przeszkody przy tym.
Jedziesz z kusa? Pierwszy ten parkour? Dobrze, dobrze. Powiedzmy, że Richie to jest czterolatek. On ma cztery lata? To jest czterolatek i to są jego pierwsze zawody i Kasia ma go w treningu. Zajeździła go od początku, od zera i teraz pierwsze starty z nim robi, także zobaczcie, jak super. O, jak galopuje i jaki grzeczny jest.
No.
Nie odwala nic.
Numer szósty na liście Katarzyna Mastalerz, Tolecka i Rich Boy.
Hop, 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 Richie, hop. Hop, Richie! Brawo, Richie!
Hopa! Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Stanął. <laughs> Czemu stanął? Hop, hop, hop. Brawo, Richie. Brawo, Kasia. Brawo.
O tak.
Hop, hop, hop. Jest. Brawo. Eliminacja, brawo.
Ukończyła przejazd Katarzyna Mastalerz, Darecka i Ridgeway.
Brawo! <laughs>
Zapraszamy Oliwię Skiempaj. Tak jest. Stis. Gratulujemy. Za moment losowanie nagród.
Dawaj, Kasia.
Jej, medal olimpijski!
A z koszykiem pełnym nagród wyjeżdża już pani Lidia Perek, sędzia główny zawodów.
Wszyscy wyjechali. <laughs> Kasia, wygrałaś eliminację. <laughs>
Honorowa pierwszego konkursu debiuty pięćdziesiąt centymetrów.
Wow, wow! <laughs>
O godzinie dziesiątej czterdzieści pięć, czyli za dziesięć minut planowaliśmy rozpocząć pięćdziesiąt centymetrów, trafienie w normę czasu, dziewiętnaście par zgłoszonych
Ale masz flo swoje pierwsze w życiu flo z Rio Grande. To teraz pierwsze miejsce w sześćdziesiątkach.
do rywalizacji.
Tutaj jest trafieniem w normę czasu i Kasia nie może przychodzić do kusa. Nie, Kasia, galopuj.
Kasia już złamała zasady.
No i już.
Brawo.
Dobrze, dobrze, dobrze. Galopuj, galopuj. Nie przechodź do kusa. Nie przechodź, galopuj sobie. Tak.
Patataj, patataj.
Tak, patataj, patataj, ale galopuj, galopuj. No. Może wygrasz swoje skarpetki, Kasia.
Tak.
Dobrze. Ło, ale Boże. Oj, trzymaj, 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 trzymaj. Dobrze, dobrze, dobrze.
Teraz najważniejsze.
Dobra, teraz tam, tam się bał, nie? Usiądź, usiądź, Kasia. Usiądź, usiądź. Siedź, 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 siedź.
Tak jest, tak jest.
Do końca.
Super.
Dobrze, dobrze. I teraz ta też była taka ten strachliwa. Usiądź, usiądź, usiądź.
Nie, już idzie, bo tak.
Ej, ale super idzie.
Tak, już jest totalnie wyluzowany.
Jest, no, jest mega wyluzowany, jest taki pewny, tak.
I teraz. No jeszcze ostatnia, czekajcie.
Zwolnij. Kurde, ale trochę jest, się spieszy, nie?
Zwolnij, zwolnij, zwolnij.
No.
Od teraz, tylko bez przesady. O, jak ładnie.
Wow, brawo! Na zero, ale super! Brawo!
cztery zero sześć do normy, bez punktów karnych i w tym momencie piękny punkty w konkursie.
Jej!
Proszę bardzo, z zawodniczką jesteśmy.
Chyba, że ty z nim tam idziesz przyspieszyć.
Witamy, Kasia. A.
Ej, zrobimy sobie wszyscy zdjęcie w ogóle?
O właśnie. Jesteśmy bardzo... O, super. <clears throat> Jesteśmy bardzo dumni z Kasi i z Richiego. Piękne przejazdy, a ten drugi już taki naprawdę fajnie, na spokojnie. Nie wiem, czy Aleksandra Grzywacz już się wypowiadała.
Przed nami konkurs siedemdziesiąt metrów także
A, no dobrze, to może ktoś inny. Michał?
Co?
No i
trafienie w normę czasu.
Super poszło Kasi.
tak, o, no właśnie to chciałam usłyszeć.
Planowany był na
Jestem z niej dumny.
Dokładnie.
jedenastą czterdzieści pięć.
A Luzak? Zadowoleni? Dobrze było. Wszyscy zadowoleni.
Dobra, słuchajcie, teraz kolej na mnie. Jak zawsze podczas zawodów w Rio są również Equifany, czyli te ulepszone Pony Gamesy. I również sobie dzisiaj startuję. Nie na Dili, bo ostatnio widzieliście, co Dila robiła na Pony Gamesach, w sensie na tych Equifanach. E, była nie do ogarnięcia i boję się, że znowu by sobie coś zrobiła. E, także... Który tam mój koń leży, poszedł spać? Lowka? Teraz wam nagram. E, no, ale po prostu e, wolę Dilę oszczędzać i bo wiem, że ona by biegała. Tam się Lowka chyba kula, nie? Tak, Low, Lowka poszła w kima. <laughs> E, no, także wolę oszczędzać Dilę, już to mówię piąty raz i jadę na Florydzie, na koniu szkółkowym zostałam, który jest bardzo szybki, także mam nadzieję, że e, wygram.
Tym razem, tym razem może będziesz e, bez odwracania tabeli na czele.
Wygram. Zobaczymy.
Swoje ulubione powiedzenie. Odwróć tabelę, Ola na czele.
<laughs> Aleksa na czele. <laughs> Lowka ma pełną chillerę, jak widać. W środku ściana się położyła. Floryda, cześć. Chyba jeszcze nie jeździłam na tobie, a podobno jesteś szybka. Także wygramy Pony Gamesy? Powiedz mi. Wygramy Equifany? No, ty masz takiego nawet speeda w oczach.
Siedzi panna.
Siedzę na Florydce i jedziemy wygrać Equifany.
Tak. Kroczy Amazonka. Mati, przy montażu będziesz musiał mnie dubbingować, żeby nie było słychać, jak ja skrzep. O, <laughs> a właśnie mówiłam do ciebie.
Dzień dobry.
Przyjechała idolka. Co myślisz o parkurze i przeszkodach?
Zrobili nowe rzecz, rzeczy, na przykład zbieranie jabłek i przerzucanie do kosza. I nie wiem, czy koń się nie boi rzucania, w sensie nie rzucania, zobaczymy, czy nie odskoczy.
Jabłek. Jak skoczy, to będzie ciekawiej.
No.
A jak nie trafisz, to co jeszcze raz musisz zrobić?
Ale mam w planach zrobić ten skrót.
Uuu, tak na, a potem jest mocny skos. Ola tam sobie chodzi, a my tutaj pracujemy, moi drodzy.
Tak, nie każdy ma czas na zabawę.
Uwaga, widzowie, trenujemy.
Trenujemy przed jabłkiem.
Weź to złap. No. Szybko, ale to...
Tyłem w ogóle, wow! No, no, no. No, elegancko.
Chyba się uda.
<laughs> Super. Się teraz nie będziecie mogły umyć już nigdy.
O, mam nadzieję.
No tak, niestety.
Hop, hop, gruby, hop.
I znowu ktoś zasłonił.
Skoczyła.
Jezu, ale macham tym zoomem, sorry, ale mucha siedziała na telefonie i, <laughs> i oddaliłam niechcący.
Wow. Znowu nie nagrałaś.
Ola jeszcze, Ola jeszcze raz.
Już nie, już nie.
Aleksandra Grzywacz.
Wymazana wcześniej tutaj Ola, wyjątkowo z ekipą filmującą. A dlaczego nie?
No i jak tam? Tu trzecia przeszkoda chyba. O, jak elegancko. No. No, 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 no. I, i jest, no, profesjonalistki.
Mamy to.
Dawaj, Ola! Jest, leci dziewczyny. Będzie skrót, będzie skrót, będzie skrót.
Dawaj, Agnieszka, ze skróta. I mamy to, brawa ogromne.
Jej!
Wspaniały koń, wspaniały koń, Floryda. Aleksandra Grzywacz i Floryda. To daje im trzecie miejsce.
Jej, na podium.
Aleksandra Grzywacz na wspaniałej klaczy Floryda.
Jej! Brawo, Ola.
Ale było super. W końcu udało mi się coś wygrać na Pony Gamesach, bo z Dilą to no nigdy nie było szansy, żeby coś z Dilą ugrać.
Jest.
Co wygrałam? Mati, pokaż.
O.
Bon zniżkowy. Patrz na Dominikę. Mamy bon zniżkowy trzydzieści procent na Dominikę.
O my God. Wykorzystamy.
I voucher dwadzieścia procent na Yy, Nikola Wrzyniak Fotela mam za darmo.
O!
<laughs>
A, no to fajnie. To co jeszcze?
I to nie wszystko, widzowie. Dostała Ola jeszcze... A nie, to bryloczek, ale fajny.
A z czym?
Wicks and Wade.
Ej, ale super jest ten konik, taki kurczę popytalacz.
O. Pasujecie do siebie, tak leciałyście po tym parkurze. Ale muszę przyznać, że bardzo ładna, spokojna, równa jazda. Piękne przejście z szybkiego tempa do zatrzymania przy jabłkach. Yy, I więcej nie mówię, bo, bo zaraz już nic nie powiem. Było super, Ola.
Słuchajcie, ale było fajnie. Uwielbiam startować nawet w takich zawodach, bo daje mi to chociaż cząstkę przeszłości i taką nadzieję na powrót jednak na parkury. I było super, także bardzo dziękuję Florydzie, że tak się super spisała i mamy trzecie miejsce, także no. I słuchajcie, trzeba wykorzystać dalej ten upalny dzień, bo jednak dwadzieścia dziewięć stopni dzisiaj wybiło. Ogólnie jest chyba cieplej niż w czerwcu były te zawody, także jest fenomenalnie. I to jest jeszcze genialny dzień, aby umyć konie. Na pewno myję Dilę, nie wiem jak zresztą, ale na sto procent Dilę bar- bardzo bym chciała umyć. Z tego powodu, że pewnie to będzie ostatnie mycie w tym roku, bo nie sądzę, żeby tak upalny dzień jeszcze w tym roku był. A warto ją odświeżyć przed zimą, tym bardziej, że ona ostatnio się tak klei, bo dawno jej nie myłam, jest taka obrzydliwa. Także myjemy Dilusie. Biorę mój wózeczek pięknie wyczyszczony na myjkę i zaczynamy. Dilutka gotowa na kąpiel i też kąpię Dilę, ponieważ jutro jest dla nas bardzo wyjątkowy i szczególny dzień, także koniecznie oglądajcie kolejnego vloga, bo na pewno będzie wszystko nagrane. I Dilusia musi być czysta, nie może być fleją, także no oglądajcie, bo, bo kurczę, trochę się już stresuję, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i no będzie o tym cały odcinek, także oglądajcie kolejnego vloga. No i proszę, księżniczka jak się błyszczy.
Ja się nie tak nie błyszczę, ale Dila jest mokry.
<laughs> Zdecydowaliśmy, że jednak myjemy wszystkie konie, bo jest...
My?
No teraz ty Prima myjesz. No, także Ludka idzie schnąć, a my zapraszamy kolejną uczestniczkę naszej myjni na myjnię. Kandydatka numer dwa nie lubi się myć, jak jej właściciel.
No ja się bardzo często myję.
<laughs>
Widzowie, ostatnio byliśmy z Piłą na trawce i wrąbaliśmy się w jakieś krzaki i cały ogon ma w tych rzepach.
Jezu.
Muszę to wszystko wyplątać. Nie chodźcie z końmi w krzaki.
Na spacery.
<laughs> Nie. Konie to są zwierzęta boksowe.
Prawie cię nie widać za niej tutaj.
No ona jest o wiele wyższa od Dili, no. Tylko ręka boli.
No ty. Co robisz, Mati?
Myję cycki. Półnosy takich różnych.
Chyba.
Już.
Ale syf.
Jakie pajęczyny.
Eee...
No, super.
Efekt po czarny koń imprezy z białymi skarpetkami, pięknie odświeżony, gotowy na zimę. Ej, no już, już idziemy, no nie kop, no.
Tylko po to, żeby jutro spadł deszcz i żeby wyglądała tak jak jeszcze pół godziny temu.
No i co, i co?
Błyszczy. Mm.
Aha.
Uuu.
Zaraz dostaniesz szmatę, zaraz ci przyniosę, zaraz.
Teraz Lowka.
Dzielnie weszła. I zobaczymy.
Lowka. Co ty robisz? Lowka. Lowka grzeczna, ma przekupstwo.
Bo ma żarcie.
No ale lepiej tak, niż żeby się stresowała.
No i, i wszystko widać.
Nie, Lowciu? Mój cudowny kucyk też jest już umyty i była mega, mega, mega grzeczna. Także wszystko jest umyte, grzywa, ogon, dupeczka, cycki, nóżki, wszystko odświeżone i też gotowa już na jesień, pachnąca i tak dalej. Nie? Idziemy do boksu, tak? No do boksu. A zawsze się hula w boksie po myciu.
O, no to super.
Także zobaczmy, czy dzisiaj będzie też to.
Ale też pięknie błyszczy.
No, dalej. No, ej!
Stój!
No!
Mhm.
Dla jedzenia.